Hamburg. Wychodzę z ratusza, który stoi na klasztorach. Dzisiaj mamy święto Matki Bożej Siedmiu Boleści. Idę drogą świętych, bo miasto jest pod patronatem Matki Boskiej. Niezwykłe miasto, ale dziś opanowane przez władców świata. Niezwykłe nawet w tym, że tutaj umarł święty papież Benedykt V, że rządzili wnukowie króla Sobieskiego, że była tutaj 2 lata mieszkała szwedzka królowa Krystyna, że 2 lata jej tutaj opatem był opat Michał Hacki, potem opat w Oliwie klasztoru cystersów. Że to było same klasztory cystersów, franciszkanów, dominikanów. Ratusz jest zbudowany na klasztorach. Obecnie w ratuszu odbywa się jakaś impreza. Tu w Hamburgu pod ratuszem mamy tablicę pamiątkową ku czci Telemanna, słynnego kompozytora, który tworzył również utwory w dziękczynieniu za koronację wnuka Sobieskiego 12 lutego w 1742 roku we Frankfurcie nad Menem. Jedyna w świecie święto było to tysiąclecie synodu zwołanego przez świętego Anskara we Frankfurcie nad Menem 12 lutego 742 roku. Obaj wnukowie urodzili się w Brukseli. Ich matką była niezwykła Polka, Teresa Kunegunda Sobieska, urodzona na Wawelu i koronowana w łonie matki 2 lutego w 1676 roku. Wyszła za mąż w Warszawie za Wittelsbacha, potomka Jagiellonów i potomka Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau 16 lipca 1176 roku.
Idziemy tutaj drogami świętych. Idziemy do miejsca najważniejszego, gdzie pierwszy kościół wybudował Karol Wielki, gdzie potem był klasztor świętego Anskara, biskupa Hamburga od 10 listopada 831 roku. Miał 30 lat. Urodził się we Francji, benedyktyn, 8 września 801 roku. Idziemy właśnie w kierunku, gdzie był klasztor świętego Anskara. Biskup Hamburga towarzyszył koronacji cesarza Ottona I 2 lutego 962 roku w Rzymie. Cesarz wybrał sobie papieża Leona. Leon po wyjeździe cesarza został zdegradowany i wygnany z Rzymu przez złego papieża, który koronował Ottona I, niemoralnego papieża. Więc po śmierci tego niemoralnego papieża, gdy Ottona nie było w Rzymie, Rzymianie wybrali świętego. Był to słynny, urodzony 2 marca 915 roku, słynny Rzymianin Gramatykus. Przyjechał Otton I ze swoim wojskiem i nie zgodził się na papieża Benedykta V. Więc na Lateranie zwołano synod i 23 czerwca w 964 roku wygnano 132 papieża Benedykta V do Hamburga. Zamieszkał w klasztorze świętego Anskara. Przybył tutaj z biskupem Hamburga do Hamburga W lipcu 964 roku. Źle się czuł w mieście, które bardzo, bardzo różniło się od Rzymu. Powiedział, że to było przeciwko woli Boga. Zmarł papież Leon i wysłano delegację po świętego papieża Benedykta V. W międzyczasie nasz papież zmarł tutaj w Hamburgu 4 lipca 965 roku. Został patronem. Tutaj były cuda, uznano go za świętego, ale sprawdziło się jego przepowiednia, że będzie się źle działo, jeżeli nie wróci do Rzymu. Święta Adelaida w trosce o swojego wnuczka Otona III, który miał 8 lat, razem z biskupem Hamburga, który przybył z nim na to wygnanie, zorganizowali jego kanonizację. Kanonizacja odbyła się 10 kwietnia 988 roku w Hamburgu i z honorami zawieziono naszego świętego papieża Benedykta V do Rzymu. 4 lipca 1210 roku urodził się 192 papież, święty papież Celestyn V. Ten papież, do którego tak często jeździł B16, którego odwiedził Franciszek, mówiąc o abdykacji. Papież święty Celestyn V zrezygnował z papiestwa 10 grudnia w 1294 roku. Zadziwiające jest, że tego dnia domek nazaretański znalazł się w Loreto i tego dnia w Oliwie Zostało Pomorze Gdańskie przekazane Przemysławowi II i jego żonie Małgorzacie, aby umożliwić odrodzenie się Królestwa Polskiego po 216 latach. Nastąpiło to przez koronację Przemysława II, prawnuka świętej Jadwigi Śląskiej, i koronację praprawnuczki świętej Jadwigi Śląskiej Małgorzaty 26 czerwca w 1295 roku w Gnieźnie. Zadziwiające jest to, że to była 100. rocznica, kiedy prapradziadek królowej, założyciel Nowego Hamburga, graf Adolf III, ufundował kościół świętego Mikołaja w centrum Hamburga. Jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie widać oświetlone kamienie. Oświetlone kamienie oznaczają miejsce, gdzie była katedra. Tak wielka była katedra postawiona na klasztorze świętego Anskara przy kościele fundacji Karola Wielkiego. Tutaj proszę, postawili kościół diabła, Scientology Kirche. Rozbili, zniszczyli katedrę w 1803 roku. Zaczęli ją rozbierać. Ołtarz znalazł się, główny ołtarz znalazł się w Warszawie.
Und also
Święty papieżu Benedykcie V, wstawiaj się za nami.